Cześć moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Rogalik dziewięćdziesiąt pięć, a to jest kolejny odcinek z mojej nowej serii, czyli Historia, fakty i ciekawostki. Dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie jedną z najpopularniejszych karabinów maszynowych w grze po stronie terrorystów, a jest to oczywiście A K czterdzieści siedem. Pamiętajcie, jeżeli odcinek wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji na moim kanale, ponieważ to bardzo motywuje mnie do dalszej pracy, także ja już teraz zapraszam was do oglądania i już więcej wam nie pierdzielę głupot. Karabinek A K, czyli potocznie zwany Kałasznikow, jest to karabinek automatyczny konstrukcji radzieckiej z okresu po drugiej wojnie światowej. Co ciekawe, jego projektantem był Michał Kałasznikow, stąd wzięła się ta nazwa Kałasznikow, bądź po prostu Kałach. Jego produce-, producentem oczywiście był koncern Kałasznikowa i jest on bardzo, bardzo potężną bronią automatyczną, bardzo potężnym karabinem automatycznym, którego prędkość początkowa pocisku wynosi siedemset piętnaście metrów na sekundę, a jego zasięg skuteczny to oczywiście sto pięćdziesiąt metrów strzelając seriami, a około czterysta metrów pojedynczo strzelając do popiersia. Zasięg maksymalny tej broni to jest trzy tysiące metrów, czyli już widzicie, że nawet z trzech kilometrów możemy zabić zakacza naszego przeciwnika. Broń jest niezwykle trwała, niezawodna i odporna na zabrudzenia oraz zaniedbania eksploatacyjne. Jest też prosta w obsłudze i tania w produkcji, przez co idealnie nadaje się do masowej produkcji i wykorzystywania nawet przez słabo wyszkolone oddziały. Do wad zalicza się dość słabą ergonomię i niewielką celność na dystansach ponad trzystu metrów. Wziąwszy jednak pod uwagę, że w osiemdziesięciu pięciu procentach przypadków z broni tego typu strzela się na odległość poniżej trzystu metrów, wada ta nie ma większego znaczenia. Nie licząc produkcji licencyjnej, z konstrukcji karabinka A K bezpośrednio lub pośrednio wywodzą się takie bronie fińskie jak karabiny rodziny Velmet M sześćdziesiąt dwa i Sako M dziewięćdziesiąt pięć, izraelskie Galile i brytyjskie Beryle. Broń tą produkowano seryjnie w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, a ważyła ona z magazynkiem cztery przecinek trzy kilograma i z pustym magazynkiem trzy przecinek osiem kilograma. Oczywiście posiadała ta broń magazynek hukowy o pojemności trzydziestu naboi, czyli dokładnie tak samo jak w C S G O ta broń posiadała identyczny magazynek. Długość tej broni to osiemdziesiąt siedem centymetrów z kolbą stałą i osiemdziesiąt siedem i pół centymetra z kolbą składaną, odpowiednio sześćset czterdzieści pięć milimetrów ze złożoną i osiemset siedemdziesiąt pięć milimetrów z rozłożoną kolbą. Długość lufy to oczywiście czterysta piętnaście milimetrów, długość linii celowniczej to trzysta siedemdziesiąt osiem milimetrów.
Przyjrzyjmy się teraz obrażeniom, jakie zadaje A K czterdzieści siedem w grze Counter Strike Global Offensive. Dzięki temu możemy zobaczyć, jak bardzo potężną bronią jest A K czterdzieści siedem, ponieważ jednym strzałem w głowę możemy zadać aż sto czterdzieści obrażeń, więc jest to gwarantowane zabicie z każdej odległości strzałem w głowę z A K. Michał Kałasznikow zmarł w Iżewsku, mieście, w którym do dzisiaj stoi fabryka produku-, produkująca zaprojektowany przez niego karabin. dziewięćdziesięcioczteroletni wojskowy od kilku lat miał problemy z sercem i przebywał na oddziale intensywnej terapii. Popularny kałasz znalazł miejsce w Księdze Rekordów Guinnessa jako najbardziej rozpowszechniona broń na świecie. Obecnie w użyciu jest ponad sto milionów sztuk tego karabinu. W dwa tysiące trzynastym roku Kałasznikow jest na wyposażeniu armii stu sześciu krajów świata. Wedle szacunków A K czterdzieści siedem zabił w historii więcej osób niż ostrzał artyleryjski, rakietowy i bombardowania razem wzięte. Co roku ginie od jego kul około dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób. Wedle badań przeciętna światowa cena rynkowa A K czterdzieści siedem wynosiła w dwa tysiące piątym roku około pięćset trzydzieści cztery dolary, co możecie zobaczyć różnicę pomiędzy światową ceną w dwa tysiące piątym roku kosztował on tylko pięćset dolarów, czyli tyle co pięć siedem w Counter Strike Global Offensive, a ten w Counter Strike Global Offensive kosztuje dwa tysiące siedemset dolarów. Kałasznikow nie tylko stał się tytułem piosenki Gorana Bregowicza, ale także trafił na flagę Mozambiku czy Hezbollahu oraz godło Burkina Faso w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. W Egipcie na półwyspie Synaj znajduje się pomnik przedstawiający A K czterdzieści siedem. Francuska gazeta Liberation nazwała konstrukcję Kałasznikowa najważniejszym wynalazkiem dwudziestego wieku. Karabin wyprzedził między innymi atomową bombę i statki kosmiczne. Kałasznikow swój projekt w dużym stopniu oparł na niemieckiej konstrukcji z drugiej wojny światowej na karabinie S T G czterdzieści cztery, który teraz właśnie wyświetla wam się na ekranie. Koncern zbrojeniowy Kałasznikowa stale zmaga się z plagą podróbek, a broń ta nielegalnie powstaje w wielu krajach świata. Kolumbijski artysta Cesar Lopez przerobił tuzin karabinów Kałasznikowa na gitary. Jedną z nich jako prezent otrzymał w dwa tysiące siódmym roku Kofi Annan. I to już by było na tyle, jeżeli chodzi o historię, fakty i ciekawostki o A K czterdzieści siedem. Mam nadzieję, że wiele ciekawych rzeczy o tym karabinie się, e, dowiedzieliście i będziecie interesować się nim bardziej niż tylko w Counter Strike Global Offensive. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę pod tym filmikiem, ponieważ bardzo motywuje mnie to do dalszej pracy. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, a go oglądasz, to na dole kliknij w taki czerwony guziczek. On też, e, bardzo zmotywuje mnie, e, do dalszej pracy nad kanałem. Dzięki wam bardzo jeszcze raz za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Na razie siemanko. Pozdrowionka. Peace!